Rolę redaktora przejmuje pan Mirosław Owczarek i będzie zadawał pytanie panu Jackowi Walczakowi. Czas start. Mikrofony włączone?
Tak jest. No miałem do czynienia z bardzo kiepskim dziennikarstwem. Po prostu nie mogłem się wypowiedzieć.
A nie o mnie pan mówi.
Oczywiście, że nie. Mówiłem o facecie, który siedzi naprzeciwko i zadawał mi pytania jako dziennikarz. Panie prezydencie, cztery lata temu przewinęło się tutaj przez Sieradz mnóstwo polityków Platformy Obywatelskiej. Mnóstwo. Zachwalając pana i pana strategię, jaki pan jest ten. Dziś zobaczyłem nawet posła Gowina i zdumiałem się. Poseł Gowin w wypowiedzi w Sejmie, nie widząc i nie, wie, nie zatrzymując się nawet w Sieradzie, w Sieradzu, wyraził opinię o Sieradzu świetną i o pana działalności również. Myślę, że pan, panie prezydencie, chce stworzyć wrażenie, jak gdyby, że tutaj w Sieradzu wszyscy tylko czekają na Jacka Walczaka i wszyscy są gotowi mu pomóc. Proszę mi powiedzieć, dlaczego w takim razie cztery lata temu, jak po pana objęciu urzędu prezydenta, może to było z pół roku, padał Polmos, ci wszyscy politycy, którzy tu przyjechali z deklaracją pomocy, nie zrobili nic, żeby temu Polmosowi pomóc.
Drodzy Państwo, no ja dostałem właśnie komplement. No jeżeli mówi się o mnie, że znam takie osoby jak pan Jarosław Gowin czy pan minister Kwiatkowski, no to chyba coś dobrego. Moim zdaniem tak, mam dobre kontakty, między innymi, między innymi pani...
Panie prezydencie, jeżeli odczytał to pan jako komplement, no to ja gratuluję panu inteligencji.
Ale to jest komplement. Przecież czym więcej dobrych kontaktów, tym więcej można załatwić dla Sieradza. Przecież mam, mam, mogę odtrąbić w tej chwili wielki sukces, bo marsz, marsz, marszałkiem województwa został Witek Stępień, kolega, który jeszcze do niedawna startował do Sejmiku Województwa Łódzkiego, a wicemarszałkiem województwa została Dorota Ryl z tej samego ugrupowania. Ja to wykorzystam. Dlatego trzeba takie rzeczy wykorzystywać.
Ja panu coś powiem. Nie potrafił pan tego wykorzystać, żeby marszałkiem był ktoś z P O, że wojewodą była pani z P O, że pan był z P O i nie sprowadził tutaj pan, panie prezydencie, ani jednego inwestora.
Czy to moja wina? Ależ, ależ przecież, ale przecież wykorzystałem. Ależ, ale, ale panie Mirosławie, oczywiście, że wykorzystałem.
To jest coś niebywałego.
A skąd te czterdzieści miliony do, do, milionów dofinansowania z funduszy unijnych? Między innymi na rewitalizację, na, na, na Orliki. A co myśli pan, że to pieniądze są z, z nieba?
Panie, nie, proszę nie mówić orliki, bo wy, zrobił pan jednego tylko orlika. Tak?
Orliki, bo drugi Orlik już jest w przygotowaniu na dwa tysiące jedenasty rok i jest już decyzja.
Proszę pana, pan jeszcze nie wbił łopatę, już pan mówił, że jest zrobione. To coś niebywałego.
Nie, na dwa tysiące jedenasty rok w planach już jest Orlik, on już jest <laughs> wniosek złożony w ministerstwie. Mamy zgodę marszałka województwa o dofinansowanie trzysta trzydzieści tysięcy.
Proszę pana, proszę pana, proszę mówić o realnych wykonaniach tych, takich, które pan zrobił.
Ale przecież ja mówię, przecież...
No dlaczego pan mówi o rzeczach, które pan jeszcze nie zrobił, no?
Ale, prze, ale oczywiście, że zrobiłem, a Orlik to nie jest.
Kompletnie.
Przecież sam pan organizuje turnieje na tym Orliku.
Proszę pana, ba.
Nagrody, tak? Mam rację czy nie? Tak?
Nie dość, że organizuję turnieje, proszę pana, to proszę mówić orlik, a nie orlik.
No, no. Ale ja się bardzo cieszę, że pan tam organizuje, panie Mirosławie, te wszystkie konkursy, bo to znaczy, że te...
Słyszałem nawet, że powiedział pan, że byłem przeciw budowie orlika.
Ja nie...
Jak panowie słyszeli, właśnie zakończył się czas.
Chciałbym, żeby pan mi odpowiedział, czy byłem przeciw, czy nie.
Muszę...
Był przeciw, czy, czy nie pan?
Może. Czy ja byłem przeciw, czy nie?
W róż, w ró- Był pan przeciwko tej lokalizacji, bo chciał pan wybudować Orlika w innym miejscu.
Budowie?
Nie pamięta pan?
Dobrze, i tą, i tę kwestię już
Niech pan posłucha. Czy byłem przeciw budowie? Proszę powtórzyć, bo wie pan, że mówimy to w trakcie...
Mówimy w trakcie kampanii wyborczej i, i mówię, że był pan za tym, żeby przenieść lokalizację Orlika tu blisko przy stawie.
I bardzo proszę, czy byłem, czy byłem przeciw budowie Orlika przy szkole numer cztery?
Ale ja...
Proszę to powiedzieć.
chyba będziemy musieli znowu wyłączyć mikrofony panom.
Jeżeli pan był jednocześnie za, za przeniesieniem, to tak.
Nie uzyskamy odpowiedzi.
Panie prezydencie,
Jeżeli był pan przeniesienie,
Bardzo proszę o wyłączenie mikrofonów obu kandydatom.
bardzo proszę, bo specjalnie pytałem pana dwa razy, bo będę musiał i zmuszony będę oddać pana do sądu.
ale dobrze, ale od, ale otworzymy to, mówiłem.
Musieliśmy niestety znowu wyłączyć. Jak widać, jest bardzo gorąco w naszym studiu, panowie.
Jeżeli pan chce zaryzykować, bo doszedłem...
Zrobimy teraz krótką przerwę, zanim do, przejdziemy do drugiej części naszej debaty. Panowie sobie tutaj wyjaśnią, który na co głosował i, i który gdzie Orlika chciał wybudować. Na kolejną część debaty, mam nadzieję, że już spokojniejszą, zapraszam za chwilę. Wracamy do naszej debaty prezydenckiej. W naszym studiu pan Mirosław Owczarek i pan Jacek Walczak, kandydaci na prezydenta miasta Sieradza. Druga część naszego spotkania. Za nami pierwsza seria pytań od kandydatów. Teraz analogicznie, tak jak już tą debatę prowadziliśmy, pan Mirosław Owczarek ponownie będzie zadawał pytanie panu Jackowi Walczakowi. Trzy minuty. Bardzo bym prosiła, żeby panowie się tego czasu trzymali, bo konsekwencje potem poniosę ja. Panowie wyjdą sobie z tego studia. Mamy trzy minuty. Pan Mirosław Owczarek dla pana Jacka Walczaka.
Ja zadaję pytania.
Tak.
Panie prezydencie, proszę mi odpowiedzieć, dlaczego wydając podsumowanie kadencji dwa tysiące szóstego dwa tysiące dziesiątego pisze pan lub sugeruje ludziom, że zrobił pan w Sieradzu lepsze drogi. Mówię o dwunastce, czternastce, mówię o rondzie. Każdy, kto weźmie ten folder w rękę, myśli Jacek Walczak, wielki budowniczy miasta Sieradza. Natomiast ja wiem, jakie są harmonogramy Generalnej Dyrekcji Dróg, że to ona robi te drogi i to ona za to odpowiada, a pan, panie prezydencie, nie ma z tym nic wspólnego. Droga S osiem najprawdopodobniej nie powstałaby w tym kierunku, gdyby nie południowy węzeł łódzki, o którym łodzianie się dobijali. Panie prezydencie, proszę nie przypisywać sobie czegoś, czego pan w życiu nie zrobił. To, że pan się przebiegł i wykorzystał mieszkańców do tego, że droga S osiem będzie zbudowana w pani, pana kadencji, to przecież było ewidentne przekroczenie kompetencji. To nie pan buduje drogi dwunastki lub je remontuje i czternastki. To nie pan robi rondo, bo pan jest tylko prezydentem miasta Sieradza. Gdyby pan uczestniczył finansowo w budowie tych dróg lub zaangażowałby się pan w czynie społecznym, kopiąc tam i pomagając, to wtedy powiedziałbym, że Jacek Walczak miał coś z tym wspólnego. W tym układzie nie miał pan kompletnie nic. I proszę nie wmawiać mieszkańcom, że to pana zasługa budowa i remont dróg, o których my żeśmy mówili.
Połowa czasu pytanie.
Pytam się dlatego, panie prezydencie, że dowiedziałem się i chciałem się spytać, ile kosztował ten folder i czy to prawda, że chce pan wydać widokówkę z rynką, z rynku w formie widokóweczki z dwudziestu tysięcy gdzieś wyprodukowanych mieszkańcom Sieradza tuż jako promocja miasta oczywiście, nie, nie mówiąc o tym, czy to jest moralnie, panie prezydencie, że pan wydaje takie foldery i czy to jest prawda, że w ramach jak gdyby promocji miasta chce wydać pan jeszcze taką widokówkę.
Końcówka czasu.
Oczywiście, że moją zasługą jest między innymi to, że w Sieradzu są te remonty. Takie rozmowy zostały rozpoczęte w, zaraz na samym początku pierwszej kadencji w dwa tysiące siódmym roku. Gdyby nie te właśnie dobre kontakty, między innymi dzięki, dzięki temu znajomości z ministrem Grabarczykiem, są remonty w Sieradzu. A co do tego, czy miasto dokłada? Oczywiście dokłada i pan jako radny powinien wiedzieć, między innymi pięćset tysięcy złotych na remont drogi krajowej dwanaście czternaście od ronda do Alei Pokoju i między innymi moją zasługą jest również to, że wbudowaliśmy.
Nie na remont, tylko na kanalizację, panie prezydencie.
Tak, ale gdyby nie, gdyby nie umowa podpisana z generalną dyrekcją, nie byłoby nawet tego remontu. Także y, y, oczywiście nie ja zakasam rękawy, nie ja buduję, bo tego nie robię, ani ja, ani pan. Ale y, zadaniem prezydenta jest to, żeby stwarzać dobry klimat i dzięki dobrym kontaktom realizować wszystkie zadania.
I czas właśnie się skończył.